Witajcie na wspólnej modlitwie, bracia i siostry. Jezus, nasz Pan, potęgi pełen swej, to ten, co zstąpił z nieba, co życie za nas dał i pod postacią chleba pozostać z nami chciał. Kochani, Chrystus ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami, dla przysposobienia świętych do wykonywania posługi, celem budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy razem do jedności wiary i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Duchu Święty, naucz nas wnikać w głębie prawdy Bożej. Pomóż poznać wielkość Boga, która przewyższa wszelkie nasze pojęcie. Duchu Święty, Duchu Święty, Ty oświetlasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłosierny Boże, Ojcze, Synu, Duchu Święty, który nad żywymi i umarłymi panujesz i nad wszystkimi miłosierdzie Twe okazujesz, pokornie Cię prosimy, okaż miłosierdzie Twoje wszystkim ludom, a duszom wiernych zmarłych daj odpoczynek wieczny. Boże mój, wierzę w Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię nade wszystko z całej duszy, z całego serca mego i ze wszystkich sił moich.
Trójco Święta, proszę o siły, zdrowie i przezwyciężenie wszystkich kłopotów w moim życiu. Święta Trójco, jedyny Boże, który jako Ojciec opatrznością swoją wszystkim rządzisz, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże litościwy, cierpliwy i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, którego imieniem jest zawsze miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Amen. Bracia i siostry, dzisiaj jest święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Módlmy się. Obu was, apostołowie, wspólny hymn wysławia dzisiaj, bo wezwanych jedną łaską jedna chwała uwieńczyła. Żaden z was nie zadrżał z lęku, kiedy musiał krew swą przelać, aby przez to stać się świadkiem prawdy i ofiarą czystą. Ojcu z Synem i Duchowi niechaj będzie wieczna chwała. Niech modlitwa apostołów błogi pokój nam wyjedna. Amen. Chwała wam, apostołowie, na dwunastu tronach w niebie. Sam was Jezus przygotował i na krańce posłał świata. Cały Kościół was wysławia, zaślubiony Chrystusowi. Wdzięczny wam za nauczanie i za waszej krwi ofiarę. Więc już teraz was prosimy, umocnijcie nas modlitwą, by zasiane przez was ziarno wieczny plon wydało w niebie. Cześć niech będzie Chrystusowi, który wybrał was na posłów miłosierdzia swego Ojca i napełnił Duchem Świętym, i napełnił Duchem Świętym. Amen.
Bracia i siostry, Bóg, który odkupił świat przez swojego Syna, zrodzonego z Maryi Dziewicy, niech was obdarzy swoim błogosławieństwem. Niech was zawsze strzeże Maryja Dziewica, która zrodziła dawcę życia. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bóg nas przeznaczył do osiągnięcia zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci cześć, wielbimy majestat Twój. Jezus jest z nami, a Jego moc działa dziś, by uzdrowić Cię, by uzdrowić Cię. Jezus jest z nami, a Jego moc działa dziś, aby zbawić Cię, aby zbawić Cię. Jezu, jesteś Królem, Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci cześć, wielbimy majestat Twój. Jezus jest z nami, Jezus jest z nami, Jezus jest z nami, Jezus jest z nami. Amen.